Część pierwsza. Skup się. Aby lepiej zarządzać czasem, nie zaczyna się od podjęcia natychmiastowych działań. Najpewniej już to robiłeś. Strzał z biodra może zadziałać na krótką metę, ale nie jest to efektywna strategia długoterminowa. Ci, którzy dobrze zarządzają czasem i osiągają maksymalną produktywność, skupiają się na tym, co jest dla nich ważne, na tym, czego naprawdę chcą. W tej części omówimy 4 metody, które pomogą Ci określić, czego Ty naprawdę chcesz. Napisz to. Odkryj, co dla Ciebie znaczy czas. Określ swoje wartości. Stwórz wizję. Aby wyjaśnić, dlaczego te 4 kwestie mają kluczowe znaczenie dla zarządzania czasem, posłużmy się analogią do budowy domu. Ujęcie koncepcji w formie pisemnej organizuje projekt. Bez utrwalonych na piśmie uzgodnień i planów budowa okazałaby się katastrofą. Odkrycie znaczenia czasu nadaje mu wartość pieniężną. Jak możesz zmaksymalizować inwestycje w swój dom? Wartości opisują rodzaj domu, który budujesz. Miejski, podmiejski czy na wsi. Tradycyjny, współczesny czy nowatorski. Duży, średni czy mały. Jednokondygnacyjny, dwukondygnacyjny czy wyższy. 3 sypialnie czy 4. Wizja to projekt domu. Opisuje dokładnie wygląd Twojego domu po zakończeniu budowy. W części drugiej, zatytułowanej Planuj, dowiesz się, jak wyznaczać cele i tworzyć plan działania. Wykorzystując analogię budowy domu, można powiedzieć, że Twoje cele i plan działania to dokumentacja techniczna. Odpowiadają na następujące pytania. Jakie materiały zastosujesz? Kto wykona pracę? W jakiej kolejności będą przebiegać? Do kiedy potrwają? Skupienie się to podstawa do wszelkich innych kroków. Jeśli pominiesz ten pierwszy etap, przeoczysz najistotniejszy fundament dobrego zarządzania czasem.